Okej, więc na wstępie kilka słów ode mnie. Ten materiał nie jest niczym nowym, jest to reupload materiału, który już pojawił się na kanale, jednak ze względu na fakt, że zostały naruszone tam prawa autorskie i tak dalej, Wyspa Man postanowiła ten materiał zdjąć z YouTube'a. Jeżeli jednak myślicie, że zrobiłem to wszystko na dziesięć procent swojej mocy przerobowej i po prostu wkleiłem od nowa materiał, no to się mylicie. Po pierwsze zaktualizowałem informacje, po drugie niektóre informacje usunąłem, a po trzecie niektóre informacje dodałem. Tak więc zapraszam.
Let them lament my name.
Jako że było już o motorówkach, było też o tych latających samochodach, za które Hybert miał zrobić salto, to chyba przyszedł czas zmienić narrację i zdupcyć się z rowerka. Otóż dzisiaj zajmiemy się jednośladami, a raczej jednym z wyścigów, który uchodzi za najniebezpieczniejszy na świecie, bo my nie jesteśmy jakieś pipki i gorąco to ma być nie tylko podczas sikania po bałamuceniu tej jednej lewej dziewczyny z klasy. Ogólnie ja od małego kręciłem się dosyć mocno wokół motocykli, ale to u mnie już w sumie rodzinne. Jak byłem małym szczylem, ojciec często zabierał mnie na różnego rodzaju przejażdżki na swojej Hondzie i w ogóle przypomniało mi się, jak kiedyś nie założył kufra na tyle i się z tego motocykla spierdoliłem przy ruszaniu. Dosłownie jak na memach, tylko nagrać i wrzucić do internetu. Sam w ogóle planuję zrobić prawko na moto w tym roku i kto wie, może sobie kupię ninja, może jednak pójdę w shadowkę.
Who cares, brother? Who cares?
Ale przejdźmy do tematu. Do takiego jednego wyścigu, który należy do najniebezpieczniejszych na świecie. Chociaż ja myślę, że w sumie to on jest najniebezpieczniejszy. W tym roku odbędzie się jego sto piąta odsłona, a sam wyścig po raz pierwszy odbył się w tysiąc dziewięćset siódmym roku. I tak wiem, że matematycznie wychodzi, że powinna być już sto siedemnasta odsłona, ale wojny, te sprawy. Mówimy oczywiście o Isle of Man Tourist Trophy i to się pisze jak Isle, ale wiadomo, po angielsku się czyta jak I love men, czyli kocham mężczyzn. Ale niech mi jakiś chujek powie, że to fajnie, że tak jest. Ja lubię dziewczyny, wam powiem, tylko trochę się ich boję, bo jakby trzeba się bać czegoś, co krwawi co miesiąc i nie umiera, nie? Zacznijmy jednak od tego, dlaczego taki wyścig w ogóle powstał. Pierwszy motocykl w historii powstał już w osiemdziesiątym piątym roku, tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku. Stworzył go Gottlieb Daimler. Już dziewięć lat później odbył się pierwszy w historii wyścig motocyklowy na trasie Paryż-Rouen i pojazdy miały od trzech do pięciu koni mechanicznych. No umówmy się, to z nóg nie zwala. Ale dla na przykład takich Brytyjczyków to było już za dużo, bo to są pizdy i się boją, jak coś się porusza szybciej niż kosa imigranta. W ogóle z takich ciekawostek miałem znajomą, która tam pracowała z dziećmi i wiecie, że jak im robiła jakiekolwiek zdjęcie, to nie mogły być same białe dzieci? Trzeba było tam wmiksować inne narodowości. Jajca jak stąd do Choroszczy. Ja generalnie mam nadzieję, że taka poprawność polityczna do nas nie dojdzie, bo jak Brytyjczyk widzi jogurt Bakoma Men, to mu się zwoje mózgowe prostują. Wracając. Wielka Brytania była jednym z pierwszych krajów, które zabroniły rozwijania dużych prędkości pojazdom mechanicznym. I to był ich błąd, bo przez te lata przemysł poszedł tak daleko, że mogli już tylko lizać jaja.
W roku tysiąc dziewięćset trzecim podpisana została ustawa Motor Car Act, która ograniczała prędkość pojazdów do dwudziestu mil na godzinę, gdzie przy tamtym rozwinięciu pojazdów spalinowych było wartością śmieszną. W końcu w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku rekord prędkości wynosił aż sto sześć kilometrów na godzinę, czyli około sześćdziesięciu trzech mil. I w związku z tym, że władzę to trzeba jebać, pojawił się Sir Julian Ord, który w tysiąc dziewięćset czwartym roku zwrócił się do władz Manx, aby zezwoliły na organizowanie wyścigów. I dzięki jego zaangażowaniu powstała ustawa zezwalająca na budowę pięćdziesięciodwukilometrowego toru na wyspie Man. Tak jak już wspominałem wcześniej, pierwszy wyścig Isle of Man Tourist Trophy odbył się w tysiąc dziewięćset siódmym roku. Tor był już dawno wybudowany i przetestowany, to najważniejsze. Jednak motocykle dalej były zbyt słabe. Na trasie toru są bowiem odcinki górskie, pod które ówczesne motocykle nie były w stanie podjechać, ale za to potrafiły się z tych odcinków zjebać. To spowodowało, że do tysiąc dziewięćset jedenastego roku trasa była inna. Wracając. W roku tysiąc dziewięćset siódmym wystartowały dwie klasy motocykli. Jednocylindrowce ograniczone spalaniem do dziewięćdziesięciu mil na galon, czyli jakieś dwie i sześć dziesiątych litra na setkę, oraz dwucylindrowce o maksymalnym spalaniu siedemdziesięciu pięciu mil na galon, czyli trzy przecinek piętnaście litra na setkę. Zabieg ograniczeń w kwestii spalania miał na celu podkreślenie drogowego charakteru wyścigu. Zwycięzcą w tysiąc dziewięćset siódmym roku na trasie Saint John's Course o długości czterdziestu jeden kilometrów był Charles Collier na jednocylindrowym Matchlessie o mocy trzy i pół konia z czasem cztery godziny osiem minut i osiem sekund, a jego średnia prędkość wynosiła sześćdziesiąt jeden i pół kilometra na godzinę. Co ciekawe, nagrodą główną było dwadzieścia pięć funtów, co na dzisiejsze wynosi około trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt, trzy tysiące dziewięćset, coś takiego. W tysiąc dziewięćset jedenastym roku wyścig przeniesiono na trasę Snaefell Mountain Course o długości sześćdziesięciu jeden kilometrów i trwają tam w zasadzie do dzisiaj z małymi zmianami. W związku ze znaczną urbanizacją oraz rozwojem technologicznym w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku najwyższa średnia prędkość wynosiła osiemdziesiąt dziewięć i pół kilometra na godzinę, a przed wybuchem drugiej wojny światowej aż sto czterdzieści sześć i pół. Na przestrzeni kilkunastu lat wzrost wyniósł prawie trzydzieści dziewięć procent, co oznacza, że w ogóle się nie zatrzymywali.
Holy shit!
Oczywiście w dążeniu do coraz wyższych prędkości. Po ośmiu latach przerwy spowodowanej wojną Isle of Man Tourist Trophy wróciło w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym i wygrał tutaj zwycięzca z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego, czyli Harold Daniel. Jebaniutki nie dość, że przeżył pierwszy wyścig, to jeszcze wojnę i drugi wyścig.
A co on jest, kurwa, Robocop?
Jednak tutaj, pomimo dalszego postępu technologicznego, prędkości były mniejsze, ponieważ benzyna była znacznie gorszej jakości. To taka ciekawostka. Rok czterdziesty dziewiąty był dla Isle of Man przełomowy, ponieważ zaczęły się na nim odbywać wyścigi MotoGP. W sumie odbywać to źle powiedziane. MotoGP powstało dzięki Isle of Man Tourist Trophy. Tyle, że wtedy MotoGP nosiło nazwę motocyklowych Mistrzostw Świata, czyli Moto World Championship. W każdym razie stworzenie nowego rodzaju zawodów o tak podniosłej nazwie spowodowało znaczne zwiększenie poziomu rywalizacji na torze Snaefell, jak również wprowadzenie nowych producentów motocykli, bowiem w latach pięćdziesiątych na wyspę Man dotarły takie marki jak Mondial, M V Agusta i Gilera, a za producentami oczywiście wybitni kierowcy. Chociaż w sumie trzeba by było powiedzieć motocykliści. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku padł na wyspie Man historyczny rekord. W tym właśnie roku po raz pierwszy w historii średnia prędkość na trasie wyścigu wyniosła sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. I dla nas to nie jest żadna szczególna liczba, ale dla Brytyjczyków sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę to równiutkie sto mil. Trochę mnie bawi, że niby taki zaawansowany kraj, a mają jednostki metryczne wyciągnięte z pizdy królowej Elżbiety. Bo wiecie, my zapamiętujemy, że kilometr to tysiąc metrów, a oni, że jedna mila to pięć pomidorów stóp.
No to oni chyba mają prościej, nie? Jeżeli zastanawiacie się, o co mi chodzi, to oczywiście o taką ich rymowankę, czyli Five Tomatoes.
Pierdolony zjeb, no.
W sensie jedna mila to pięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt stóp. Złoty wiek dla wyspy Man to okres późnych lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. Wtedy to właśnie do rywalizacji dołączyły między innymi Honda, a za nią Kawasaki, Suzuki i na końcu Yamaha. To również okres, w którym rywalizował legendarny kierowca John Surtees, który jeździł również w Formule jeden. W roku siedemdziesiątym szóstym MotoGP wycofało się z rywalizacji na torze na wyspie Man,
Gdzie jest kurwa mój fiut?
bo było to spowodowane tym, że prędkości, jak i sam tor był dla nich po prostu zbyt niebezpieczny. I to nie są żarty. Od początku rywalizacji na wyspie Man zginęło dwieście sześćdziesięciu sześciu motocyklistów, z czego w dwa tysiące dwudziestym drugim roku aż sześciu. Jednym z najbardziej utytułowanych kierowców Isle of Man Tourist Trophy był Joey Dunlop. Jego talent był niezrównany, bo w zasadzie nikt jeszcze nie pobił jego rekordu dwudziestu sześciu zwycięstw w tym niesamowicie ciężkim wyścigu. Jednak jak to mawiają legendy, żyją szybko i szybko umierają. Johnny Dunlop zmarł bowiem w dwutysięcznym roku na trasie wyścigu, ale nie na wyspie Man, tylko w Estonii. Teraz jego rekord próbuje pobić jego kuzyn Michael Dunlop z dwudziestoma pięcioma zwycięstwami na karku. I pomimo tego, że w wyścigach zmarł jego wujek, czyli właśnie Joey, brat czy ojciec, to Michael idzie po swoje i kto wie, może już w tym roku uda mu się pobić ten rekord. Dlaczego mówię w tym roku? I to też dla niektórych może być zagwozdką, bo Michael zaczął startować w Isle of Man w dwa tysiące siódmym roku, czyli jeździ, uwaga, uwaga, szesnaście lat. Wszystko jest podyktowane formułą wyścigów. Otóż sama impreza trwa około dwa tygodnie. Pierwszy tydzień to kwalifikacje do wyścigu i trzeba tam oddzielić ziarna od plew. Natomiast kolejny tydzień to wyścigi, nie wyścig, bowiem mamy tutaj kilka kategorii, takich jak Supersport, Sidecar, Superbike, Superstock oraz Super Twin. W każdej z tych kategorii ścigają się inne maszyny, ale kierowcy mogą być ci sami. Nie będę was już zanudzał rekordami okrążeń czy też innymi takimi pierdołami, po prostu wam to wyświetlę. Poszczególne klasy mają inną liczbę okrążeń, co nie zmienia faktu, że starty odbywają się nie jak w Formule jeden wszyscy naraz. Zawodnicy startują w dziesięciosekundowych odstępach od siebie, a pomimo tego walki łokieć w łokieć jest naprawdę dużo. Trasy dla poszczególnych klas mają różne długości. Najdłuższa na przykład ma aż siedemdziesiąt pięć kilometrów. Co do samych ludzi, którzy tam startują, w klasie Sidecar, która polega na jeździe motocyklem z wózkiem bocznym, od dwa tysiące piętnastego roku dominują bracia Birchall. I to dosłownie dominują, bo od roku dwa tysiące piętnastego wypłacają ojcowskiego liścia każdemu, kto spróbuje się w ich dyscyplinie i zgarniają każde trofeum. Prócz oczywiście roku dwa tysiące szesnastego, w którym przydarzyła im się awaria sprzętu. W innych kategoriach karty rozdają jednak Peter Hickman i Michael Dunlop. Peter Hickman jest, można delikatnie powiedzieć, popierdolony. Chłop kręci takie czasy i zdobywa tyle podiów, że ma realne szanse na pobicie rekordu Joey'ego Dunlopa. Oczywiście jeszcze trochę mu zejdzie, bo zwycięstw na swoim koncie ma trzynaście, ale w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zdobył cztery, a w dwa tysiące dwudziestym roku również cztery. Idzie chłop zaparte, a jego umiejętności i znajomość trasy są na coraz to wyższym poziomie. I o Peterze można wiele rzeczy powiedzieć, chociażby to, że praktycznie w ogóle nie zsiada z motocykla. Jego największy rywal, czyli Michael Dunlop, wręcz przeciwnie, on w ogóle nie wsiada na motocykl, chyba że akurat ściga się w Isle of Man. Uważa się on bowiem za przedstawiciela starej szkoły, która specjalizuje się tylko i wyłącznie w tym wyścigu, a w międzyczasie chodzi do normalnej pracy. Jeżeli chcielibyście wziąć udział w takim wyścigu, to nie ma najmniejszego problemu. W Isle of Man Tourist Trophy może wziąć udział każdy, o ile oczywiście ma wystarczająco potężne jajca.
Oraz zakwalifikuje się w pierwszym tygodniu rywalizacji, co już takie proste nie jest. Proste natomiast jest danie suba i tak, co drugi chuj tego nie zrobi. No, jakby klasa. Pamiętajcie więc kliknąć tego czerwonego gnoja, żeby się zrobił szary. Oczywiście z dzwonkiem i łapką w górę. Tak jak obiecywałem, było o motorówkach, było o latających samochodach, to i o motocyklach coś jest. Ja szczerze mówiąc nie miałbym chyba jaj wystartować w Isle of Man na motocyklu, ale w samochodzie, a szczególnie w mojej polówie, to już inna kwestia. No tylko wiadomo, będzie dużo wolniej, ale kto mówi, że nie można robić bokiem większości zakrętu? Przy tej okazji chciałem jeszcze podziękować wspierającym, którzy są... Ja pierdolę, człowieku, to są tak piękne chłopaki, tak mądre chłopaki, najlepsi są, po prostu są najlepsi. Pamiętajcie jeszcze wbić na Instagramka, bo tam się dzieje jak po ostrym kepsie w windzie. A ja spierdalam. Na razie na gazie i trzymajcie się na trasie.